Razem z nowym rozkazem głównym pojawił się nowy typ misji. Wracamy do odwiedzonych już wcześniej lokacji, gdzie była od nas wymagana obrona silosów w celu rozsiania terminidu. Jak możemy wyczytać z rozkazu, terminidy zmutowały i stają się dzięki niemu silniejsze. Jak się okazuje, nowy tryb rozgrywki jest świetną okazją do szybkiego zdobywania punktów doświadczenia. Wystarczy tylko zebrać cały skład z dowolnym wyposażeniem i odpalić 9. poziom trudności. Manewry nie mają kompletnie znaczenia, chociaż w ostateczności można wyposażyć się w granatnik. Każdy członek składu powinien obrać sobie za cel jedną z trzech baterii uszkodzonych silosów. Jedyne, co trzeba przy nich zrobić, to wcisnąć przycisk. Po drodze należy zniszczyć wszystkie zmutowane jaja terminidów, które napotkamy. Do tego właśnie może nam się przydać granatnik. Wspomniane jaja są nieco twardsze od zwykłych. Po wykonaniu wszystkich celów misji i udaniu się na miejsce ewakuacji, Pelikan przylatuje bez żadnego odliczania, co sprawia, że sama misja jest jeszcze szybsza. Należy tylko pamiętać, że im więcej graczy pomyślnie wejdzie na pokład, tym więcej punktów doświadczenia otrzymamy. Tak oto w dosłowną chwilę można dostać 1300 punktów doświadczenia. Przy dobrej koordynacji składu misję da się ukończyć w 2 minuty.